Witaj, witaj, gwiezdny wędrowcze. Witaj. Spotkaliśmy się tu na tej ziemi, by przejawiać się w przepływie, w wietrze naszych serc. Jesteśmy. Usiądź wygodnie lub połóż się, lub przyjmij pozycję z prostym kręgosłupem. Zrób tak, żeby było ci wygodnie, komfortowo. To jest nasz czas spotkania. Spotkania. To jest ten dar, który może być doświadczany przez nas i dostrzegamy siebie widząc sercem. Widząc sercem. Wtedy te wszystkie filtry, oceny, preferencje znikają, a tam w tym sercu jest jedność, połączenie i taki głęboki uśmiech otulający, przytulający się wzajemnie w tym naszym spotkaniu. Jesteśmy. Jesteśmy.
Rozejrzyj się wokół siebie. Posłuchaj tych dźwięków, które są wokół ciebie, zapachów, tego, jak czuje się twoje ciało. W tym zatrzymaniu obserwuj. I co widzisz? Co dostrzegasz? W tym zatrzymaniu obserwuj. Jest czas na to, by wziąć tak świadomie, wspólnie wdech. Weź wdech. Zatrzymanie. Wydech. Wdech. Zatrzymanie. Wydech. Wdech. Kochani, każdy w swoim tempie. To jest cudowne, że każdy w swoim tempie idzie, oddycha świadomie. I to jest też cudowne, że jedna pauza u kogoś obejmuje inną pauzę u kogoś. Bo my w tej pauzie, w oddechu Boga, jesteśmy otuleni, ukochani bezwarunkowo.
Bo w tej przestrzeni między wdechem a wydechem jest zatrzymanie, kosmiczne zatrzymanie, które jest portalem w naszych sercach, by dostrzegać te jakości, jak one budzą się z naszych serc, by przejawiać się w naszych czynach, owocach, słowach, gestach. I możemy różnego rodzaju opowieści snuć, ale gdy zanurzymy się w tą ciszę naszego oddechu, w tej pauzie, możemy odkrywać takie widzenie, takie dostrzeganie, które wychodzi poza naszą zdolność ogarnięcia tego intelektem, słowami. Czasami chcemy coś rozwiązywać, układać po swojemu i jest ciężko. Wtedy zatrzymaj się i zacznij oddychać. A w tej pauzie odkryjesz znaczenie, rozumienie, pojmowanie całością siebie i tego się nie uda ubrać w słowa. Tego się nie uda ubrać w słowa, bo to jest kosmiczne widzenie naszymi sercami. W tej jakości tego uświadomionego, tego przebudzonego, tego, kim jesteśmy naprawdę. Gwiezdny wędrowcze. To jest takie niesamowite. Tyle dróg nas przywiodło do tego momentu i jesteśmy. Ile łez, ile bólu, ile bólu, łez. Ile krzyku wydobyło się do tej pory z nas, by dotrzeć do tego momentu i jeszcze ten krzyk, ten ból, to wszystko jest nam też znane cały czas.
Widzimy, jak te wszystkie doświadczenia właśnie przez trudności, różnego rodzaju wyzwania nas prowadzą, byśmy mogli objawiać swoją moc kreowania, kochania, akceptowania, przebaczenia, wdzięczności, takiego spojrzenia na to, co się dzieje wokół nas i w nas z perspektywy serca, bo każda ta trudność jest dla umysłu niewygodna, bo on chce sobie to wszystko poukładać, ale tak naprawdę dla nas jest darem, byśmy mogli wzrastać, rozszerzać się świadomością, by widzieć miłością naszych serc, miłością źródła, by przejawiała się ta jakość w naszym codziennym spojrzeniu na wszystko, że możemy spojrzeć na cokolwiek wokół nas w zaufaniu, w takiej wdzięczności, w takim szacunku, w takiej, w takim dostojnym poczuciu, że to dzieje się, a my możemy swoją mocą serc na to spojrzeć z taką pewnością, że to spojrzenie transformuje to, co dostrzegamy. Więc gdy bierzesz wdech w swoim tempie, tak delikatnie, czule dla siebie i zatrzymujesz się w tej pauzie, spójrz. Spójrz sercem na to, co gdzieś tam tak ważnego przejawia się w twoim życiu. Spójrz i bądź w tym. W tej ciszy serca obserwuj to. A to będzie wręcz otulane tą jakością tych wiatrów płynących z twojego serca, otulane i transformowane. Będziesz nagle dostrzegać wdzięcznością, zaufaniem, mądrością, mocą, miłością dostrzegać to, na co spojrzałeś, na nowo.
To będzie cud, który ci zaskoczy, bo możesz widzieć rzeczy na nowo. Z perspektywy serca one są naszą mądrością, naszym doświadczeniem bycia tu na tej ziemi. To nasze spotkanie jest ku temu, by sobie to przypominać i wzajemnie inspirować, wspierać poprzez wspólny oddech serca. Oddychaj tak jak lubisz, kochając się z sobą poprzez oddech. Najczulej, najdelikatniej oddychaj. A w tej pauzie pomiędzy wdechem a wydechem jest moc Twego serca. Jest boskie kocham Cię. To przepływ, to wiatr, to wibracja, która jest jak cudowna melodia, pieśń Twego serca. Oddychaj. A w tej pauzie zobacz siebie, zobacz swoją rodzinę, bliskich. Zobacz swoje miasto, swoje miejsce, gdzie mieszkasz. Zobacz swój kraj. Zobacz całą ziemię w tej pauzie. Uśmiechnij się. I każdy wdech i wydech jest wibracyjnym, promienistym otuleniem tego, co dostrzegasz. Kochaj. Kochaj.
Gwiezdny wędrowcze, dziękuję. Serca do serca ku inspiracji.